Za nami trzydziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, pełen radości, dobrej energii i wspólnego pomagania.
Trzydziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Lidzbarku. Myślę, że Lidzbarzacy oraz mieszkańcy całej gminy hojnie wspierają. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień będzie wyjątkowy, wspaniały, a przede wszystkim na szczytny cel te pieniądze trafią. Dbamy o naszych mieszkańców, dbamy o wszystkie dzieci. Siema!
Dziękujemy wszystkim wolontariuszom, organizatorom i darczyńcom za ten wyjątkowy dzień.
Nie mów, że nikt o tobie nie myśli. Nie. I nie mów, że nikt nie chce cię znać. Wystarczy o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. Starczy o, o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. O, good Lord. Nie myśl, że nic dla ciebie nie ma. Nie. Nie myśl, że nikt o ciebie się nie troszczy. Nie. Nie myśl, że nikt o ciebie nie dba. Nie. I nie myśl, że ty jesteś najgorszy. Nie. Wystarczy o odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. Starczy o, o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. E, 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 e.